W takich warunkach trudno zmusić skrzynię do normalnego wysiłku. Koła chwilami mielą na śniegu. Panowie będą musieli chwilę pokręcić się po okolicy, by rozgrzać olej w przekładni.
Jak temperatura skrzyni?
Wiesz co, 52 stopnie na razie ma. Ale wydaje mi się, że musimy bardziej ją spróbować obciążyć. Żeby ona szybciej się nagrzała i też to ciśnienie w niej mocniej tam poszło na te wszystkie zawory.
Mhm. Dobra, to w prawo taka droga jest, gdzie się będę mógł rozpędzić i zobaczymy, co się stanie.
Nie chodzi o wysoką prędkość, a o dynamiczny start.
Zmienia płynnie, bez zawahania, nie ma żadnych tutaj anomalii. A Mateusz mówił, że ta skrzynia praktycznie już umarła i że nie da się nim jeździć. I teraz będzie u nas jeździło dobrze, dobrze, my go oddamy. Po tygodniu będzie telefon z podziękowaniem. Dobra, na tej prostej go trochę docisnę. Zobaczymy, co się będzie w ogóle działo z nim.
Ojej.
Widzisz?
No nie, to ta skrzynia nie działa dobrze. Niesprawna skrzynia biegów.
O, czyli potrzebowała 10 km, żeby się trochę nagrzać. Ja już nie mogę jechać. O, zaraz zablokujemy cały ruch. Gdzieś tu do boku zjadę.
Radość była więc odrobinę przedwczesna. Skrzynia wyrzuciła cały zestaw różnych wykrzykników. Pojawiły się 4 błędy.
Kontrola przełożenia sprzęgło B. Kontrola przełożenia sprzęgieł. Blokada parkowania. Kontrola przełożenia sprzęgieł.
Czekaj.
No to grubo <laughs> się zadziało.
Czekaj, wygaszę go.